Problemy psychiczne dotykają coraz większej ilości osób i to dosłownie w ostatnich dwóch latach naprawdę niesamowicie wzrosło. W Polsce w wyniku samobójstw, które były następstwami oczywiście problemów psychicznych, ginie dwa razy więcej ludzi niż w wypadkach samochodowych. Dzisiaj opowiem wam trochę o problemach psychicznych w Polsce i w Japonii. Nie będę tutaj bardziej się koncentrować na całym świecie, ponieważ nie będę po prostu udawać, że wszystko wiem. Mam porównanie i mam swoje własne obserwacje, jak to wygląda w Japonii i jak to wygląda w Polsce. I tutaj niestety, ale te dwa państwa są bardzo zbliżone do siebie. Dlaczego niestety? Głównie dlatego, że problem z depresjami, problem z samobójstwami akurat w Polsce i w Japonii jest naprawdę bardzo poważny. Na początku skupię się na takich bardziej statystycznych rzeczach i rzeczach, które można przeczytać w artykułach. Później opowiem jakby takie swoje własne obserwacje, jak to wygląda. I uwaga, przypominam, to będą moje obserwacje, więc jeśli wy macie inne zdanie, zachęcam was do dyskusji, do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Na jednej ze stron można przeczytać, że na rozwój depresji może mieć wpływ nadużywanie alkoholu, problemy w rodzinach, jakieś choroby, strata kogoś bliskiego, jakieś konflikty, czy to w małżeństwie, czy to na przykład konflikty z rodzicami albo między rodzicami, no i oczywiście trudne sytuacje materialne rodziny. Na każdą dwudziestoośmioosobową klasę przypada średnio dwóch uczniów po próbie samobójczej. Teraz Japonia. Według statystyk jedna na cztery osoby myślała kiedyś o samobójstwie. Jedna na cztery osoby straciła kogoś bliskiego w wyniku samobójstwa. Najczęstszymi problemami w Japonii i takimi czynnikami doprowadzających właśnie do tych samobójstw są po pierwsze problemy rodzinne, problemy zdrowotne i problemy finansowe. Grupą największego ryzyka, jeśli chodzi właśnie o samobójstwa, to osoby od piętnastego roku życia do dwudziestego. I siedemdziesiąt procent osób, które myślało kiedyś o samobójstwie, nigdy nie skonsultowało się z nikim na ten temat. Zarówno w Japonii, jak i w Polsce ten współczynnik samobójstw jest niesamowicie wysoki, zwłaszcza u osób młodych. W Japonii przyczynami są właśnie problemy finansowe, problemy rodzinne. W Polsce bardzo podobnie. W Japonii jednak, jeśli chodzi o problemy finansowe, to mimo to, że większość i tak całkiem nieźle zarabia, to często Japończycy popełniają dość podstawowe błędy, a w zasadzie dwa błędy. Pierwsze, przynależą do różnych sekt. W trakcie gdzieś tam się okazuje, to też jest problemami psychicznymi właśnie, o których zaraz opowiem, ale potrzebują czegoś takiego, potrzebują wsparcia, e, miłych słów od innych, no i niestety przez to również dołączają do sekt, którym płacą niesamowicie dużo pieniędzy i bankrutują. I drugi bardzo poważny problem w Japonii to hazard. W Japonii hazard jest, no, dość mocno rozwinięty i dużo Japończyków uprawia hazard, przez co oczywiście się uzależniają i wpadają w długi. W Polsce natomiast przyczyną wielu problemów psychicznych, różnych depresji i tak dalej jest alkoholizm. I to nie tylko sam alkoholizm osoby, która jest właśnie chora i ma problemy, tylko osoby nawet kogoś z rodziny.
czyli nie wiem, rodzic jakiś jest alkoholikiem i tak dalej. I teraz trochę moje spostrzeżenia dotyczące Japonii i Polski. Tak jak wspomniałem, są bardzo podobne. W japońskich szkołach podstawowych, gimnazjach, liceach są takie pokoje specjalne, gdzie siedzi pedagog, psycholog. W Polsce jest bardzo podobnie. To znaczy w polskich szkołach również mówi się, że jeśli masz jakiś problem, porozmawiaj ze szkolnym pedagogiem. Pogadaj ze szkolnym psychologiem, obojętne. I mimo tego, że dzieci naprawdę mają mnóstwo problemów, to przyznajmy sobie szczerze, prawie nikt nie chodzi do psychologa czy do pedagoga szkolnego. W Japonii jest coś takiego, że problemy psychiczne uznawane są, raczej odczuwane są jako słabość. I nie, że tak generalnie w Japonii wszyscy mówią, że to jest słabe, że jak ktoś jest chory psychicznie, tylko właśnie osoby, które mają dużo problemów jakichś życiowych, popadają w depresję, mają jakieś stany lękowe i tak dalej, czują się po prostu słabe. Co jest niestety, ale no dość mocno powiedzmy gdzieś tam naturalne, ponieważ no wiadomo, jak ktoś czuje się silny, raczej wtedy też psychika jest podbudowana, a jak komuś psychika leży, to wiadomo, ta wartość jest bardzo mocno zaniżona i no rzadko kiedy decyduje się coś takiego, żeby właśnie iść do takiego pokoiku i porozmawiać z jakimś już nauczycielem o tym. W Japonii do tego jest coś tak jak honne i tatemae. Kiedyś o tym wspominałem w skrócie, co to jest. Honne to jest, są jakby twoje prawdziwe uczucia, tatemae to jest coś, co musisz zachować się, musisz pokazać przed innymi. Japończycy zawsze mają dwie twarze, przynajmniej dwie twarze. Jedna to jest właśnie ta, której praktycznie nigdy nie pokazują, czyli ta prawdziwa, i druga to jest ta właśnie idealna, wesoła, miła. Więc u Japończyków jest taki problem, że zawsze starają się być mili. Co ktoś by nie zrobił, zawsze stara się pochwalić. Oczywiście nie mówię tutaj, że w pracy na przykład się szef będzie tylko chwalić, coś takiego. Wiadomo, że nie, jest duża presja psychiczna, co też jest niesamowicie dużym czynnikiem właśnie depresji wśród Japończyków. Ale jeśli spotykamy się wśród znajomych czy coś, zawsze musimy mówić jakieś komplementy, zawsze wszystko jest idealnie, u nas nie ma żadnych nigdy problemów, wszystko jest dobrze, wszyscy są zdrowi i tak dalej. No i to również oczywiście taka, takie oszukiwanie wszystkiego naokoło jest no mega, mega ciężkie, zwłaszcza dla osób, które się źle czują samemu ze sobą w zasadzie i jeszcze muszą udawać zawsze uśmiechniętych, tym bardziej jest to wyjątkowo męczące. Mogłoby się wydawać z boku, że w Japonii przez to, że jest tak surowo, jest tyle zasad, zwłaszcza na przykład jako dzieci, gdzie w japońskich szkołach są przepisy dotyczące ubioru, to przez to te dzieci są tak zestresowane i mają tyle problemów psychicznych właśnie przez to, popadają w depresję, że nie mogą być sobą. No ale wystarczy spojrzeć trochę na Polskę. W Polsce nie ma aż takich zasad.
Nie masz, że na przykład dziewczyny nie mogą mieć kucyków w szkole. Wręcz teraz jest dość popularne mówienie, że w ogóle szkoła nie może ingerować w to, jak uczniowie wyglądają. Coraz mniej rzeczy szkoła może ingerować, więc to jest dobry przykład, że to, że w Japonii są zasady, a w Polsce te zasady są inne i o wiele luźniejsze, na przykład jeśli chodzi o wyrażanie samego siebie. Nie mówię, czy to źle, czy, czy dobrze, nie zrozumcie mnie źle, tylko mi właśnie chodzi o to, że z boku to może wyglądać, że w Japonii przez to, że są surowe zasady, Japończycy mają problemy, ale patrząc na Polskę, gdzie tych surowych zasad w szkołach po prostu nie ma, umówmy się, nie ma czegoś takiego, a dzieci dalej mają różne problemy, no to po prostu już tutaj widać, że to raczej nie w tym leży problem, ewentualnie w czymś innym. Owszem, w Japonii są zasady, ale przez to dzieci często pozostają dziećmi. W Polsce dzieci dwunastolatkowie, na przykład trzynasto-czternasto, już chcą być dorosłymi. A w Japonii do skończenia liceum, czyli osiemnaście dziewiętnaście lat, Japończycy są naprawdę bardzo dziecinni. Ale w późniejszych latach jest coś takiego, że Japończycy to społeczeństwo, a nie indywidualiści. Do tej pory niestety, ale coś takiego jest, chociaż tych indywidualistów jest coraz więcej. Więc jeśli w Japonii ktoś zachowuje się trochę inaczej, ktoś wygląda trochę inaczej, no to może mieć przez to niestety, ale różne problemy. Więc generalnie Japończycy mogą mieć trzy wyjścia. Pierwsze, wpasować się w społeczeństwo i być po prostu tak jak wszyscy, takim po prostu szarym Japończykiem. Druga droga, żyć totalnie po swojemu i nie interesować się tym, co mówią inni, a na pewno będą coś mówić. Może nie wprost, bo Japończycy raczej nie komentują, ale dość często obgadują niestety. Kiedyś poznałem właściciela Three Tides Tattoo, bardzo popularnego studio tatuaży w Osace i w Tokio. Tutaj między innymi Post Malone i wiele innych artystów się tatuowało. Poznałem właściciela, który ma teraz coś ponad pięćdziesiąt lat i on do chyba dziewiętnastego roku życia skończył się tatuować. Jest cały wydziarany i on nie jest tatuatorem, tylko po prostu bardzo lubił tatuaże i w wieku dziewiętnastu, maksymalnie dwudziestu lat, bo on to chyba w dwa lata cały się wytatuował, całe swoje ciało, to później po prostu jeszcze biorąc pod uwagę, że to było trzydzieści lat temu, nie mógł znaleźć żadnej pracy w Japonii, więc co mu zostało? Otworzyć studio tatuażu. I znam sporo takich osób, którzy po prostu, wiecie, w Japonii, jeszcze w tamtym okresie też w ogóle, ktoś z tatuażami to jest po prostu totalnie wyjęty ze społeczeństwa. I byli tacy ludzie, którzy on nie jest z Jakuzy, on nie był w więzieniu, po prostu mu się podobało i zrobił to, co chciał. Nie namawiam do tatuażu, ale namawiam do tego stylu życia. A trzecia droga to nie wpasowujesz się w społeczeństwo, bo oczywiście nie każdy jest taki sam i nie każdy musi być tacy jak inni, ale nie odnajdujesz tej swojej ścieżki, no i po prostu czujesz się nic nie warty. W Japonii kolejnym problemem psychicznym jest właśnie ten problem cały w pracy i gdzie wszyscy naprawdę kładą bardzo duży nacisk na awanse, na promocję. Bardzo łatwo podpaść swojemu szefowi. Jest mnóstwo zasad panujących w pracy. Na przykład pierwsza, jaka mi przyszła taka dość nietypowa zasada, to nie można się za długo patrzeć w oczy swojemu szefowi.
W Polsce patrzenie w oczy jest oznaką szczerości, w Japonii jeśli za długo się patrzysz albo zbyt intensywnie, to szef może naprawdę wziąć cię na rozmowę i powiedzieć: ty patrzysz się na mnie w zły sposób. Spytacie może, dlaczego tak jest? Dlatego, że on wtedy czuje się jakby zaatakowany. W Japonii patrzenie komuś tak po prostu prosto w oczy zazwyczaj jest podczas jakiejś konfrontacji, więc ty powinieneś po prostu patrzeć gdzieś tam w bok i jeszcze potakiwać oczywiście, ewentualnie na dzień dobry i na do widzenia patrzeć w oczy i tyle. I Japończyk, żeby naprawdę żyć tak, wiecie, po prostu powiedzmy idealnie, czyli balansować właśnie między tymi wszystkimi zasadami i dobrze się w tym odnajdować, musi niesamowicie dużo wysiłku psychicznego w to poświęcić. Oprócz tego w Japonii presja w rodzinach również występuje często, bardzo mocna. Rodzice oczekują od swoich dzieci tego, że będą tacy sami jak oni, albo że będą lepsi, że mają iść na najlepsze studia. Często rodzice wybierają swoim dzieciom, kim mają zostać, tak jest w tradycyjnych rodzinach, których naprawdę nie brakuje, zwłaszcza na obrzeżach Japonii. Oczywiście wszystko zależy od rodzin, ja tutaj mówię generalnie, jaki zauważam problem w Japonii. Również ten kontakt rodzic i dzieci są naprawdę o wiele słabsze niż w Polsce. Teraz przejdźmy do Polski. Co zauważam w Polsce i wydaje mi się, że jest takim sporym problemem, to hejt i nienawiść, która jest ostatnio no jakoś wyjątkowo moim zdaniem promowana. Nie wiem do końca, czemu tak to polega, no ale nie da się ukryć, że ten hejt, nienawiść, wyśmiewanie się z kogoś innego ostatnio stało się czymś po prostu popularnym i jest to poniekąd trendem. Bardzo łatwy przykład. Kojarzycie tą osobę? Jeśli nie, to w skrócie zrobiła po prostu coś głupiego i to jeszcze parę lat temu, co teraz wyciekło i dużo osób się na nią mega wściekło. Tak, owszem, zasłużyła na krytykę sto procent, być może zasłużyła na to, żeby zniknąć w ogóle z internetu. Wiele innych, powiedzmy, influencerów cisnęło po niej niesamowicie. Typu, że jest szmatą, że jest kurwą i wiele innych przekleństw i wyzwisk. Co osobiście dla mnie jest no mega dziwną sytuacją. Dziwną o tyle, że osoby, które przezywały ją w ten sposób od naprawdę najgorszych rzeczy, zyskały na popularności i ludzie wszyscy im przyklaskiwali. W sensie, what the fuck w ogóle? To jest dla mnie naprawdę niepojęte, zwłaszcza mnie jako na przykład facetowi, powiedzieć tak o jakiejś kobiecie, to po prostu sobie nie wyobrażam powiedzieć takich słów, użyć takich słów do jakiejś kobiety, nieważne jakiej, naprawdę, bo ja wiem, co ona zrobiła, ale właśnie druga rzecz to w ogóle to mnie nie dotyczyło. W sensie ona osobiście nic mi nie zrobiła. Jest osobą w internecie, jaką jest i tak dalej i zrobiła coś, czego nie powinna zrobić, ale wciąż wyzywanie od takich jak właśnie szmat i tak dalej, jest moim zdaniem po prostu niepojęte, tylko patrząc na to, że jestem po prostu facetem i darzę szacunkiem kobiety i po prostu nie rozumiem, jak osoby, które przeklinają na kogoś innego, śmieją się, wyzywają, mogą zyskać na tym, niż bardziej tracić. Ale zmierzam do tego, że jest to naprawdę dziwne dla mnie, że wyzywając kogoś, śmiejąc się z kogoś, można się wybić na tym. I to jest promowane. Krytyka, okej, ale wyzywanie kogoś i ciśnięcie kogoś od najgorszych, zwłaszcza że nie ma się do tego aż takich zbytnio podstaw, jest dla mnie po prostu absurdem. Ale w tym wszystkim chodzi mi o jedno. Możliwe, że wiecie mniej więcej o jakich influencerach mówię, ale byli właśnie tacy, którzy się wybili na tej całej sytuacji, głównie przez to, że po prostu przeklinali jedną dziewczynę. Według mnie nie dość, że takie zachowanie jest słabe, to pokazuje również innym, często młodym widzom, że okej, okay, takie śmianie się, wyzywanie kogoś jest spoko, jest w porządku, bo w sumie wszyscy na to całkiem nieźle zareagowali, więc okej, ja też mogę tak spróbować. Będę wyzywać swoich znajomych i tak dalej i może to brzmi trochę abstrakcyjnie i nie jest to oczywiście przekazem tych osób, które tak zrobiły, no ale tak to niestety działa, że jak ktoś widzi, że coś działa, to często te działania są powielane. Czyli dość jasny przekaz, że jeśli ktoś hejtuje innych, śmieje się z innych i do tego wszyscy naokoło im przyklaskują, że ej, dobrze mu powiedziałeś, czy coś w tym stylu, no to hejt będzie się po prostu szerzył, tak jak robi to właśnie w tej chwili. Moim zdaniem hejt naprawdę jest teraz niesamowity i nie da się ukryć, na mnie też jest hejt. Często pod filmikami wszystkim się wydaje, że ja jestem osobą, która w ogóle nie ma hejtu. Prawda jest taka, że często mam różne wyzwiska do mnie, nawet w wiadomościach prywatnych są tego typu rzeczy. Zauważyłem właśnie w internecie ostatnio, że śmiesznym stało się wyzywanie kogoś i śmianie się z kogoś innego jeszcze bardziej niż to było lata temu. Nienawiść i ten hejt nie jest tylko bazuje właśnie na internecie, bo wydaje mi się, tak jak wspomniałem, że przez to, że niektórzy się wybijają w internecie na hejcie, to daje przykład dla po prostu zwykłych, nie wiem, uczniów w szkołach podstawowych, w liceach, że okej, można się śmiać z innych i jeszcze do tego być powiedzmy fajny. W Polsce jest też coś takiego, że kto jest silniejszy, kto jest lepszy, kto jest jakiś tam. I szczerze powiedziawszy, nie wiem, to jest po prostu takie mega słabe, taka rywalizacja bardzo prymitywna, że a, ktoś jest na przykład silniejszy, a ja bym cię pobił, albo a, ja bym sobie dał radę z tym, z tym, z tym, zwłaszcza wśród chłopaków oczywiście, ale dziewczyny wiem, że między sobą też również bardzo mocno rywalizują. Na koniec chciałbym wam jeszcze tylko powiedzieć, żebyście pamiętali, że jeśli macie jakichś znajomych, przez których boicie się spełniać swoje marzenia, to, to nie są prawdziwi przyjaciele. Często ktoś się mnie pyta na przykład, że chciałbym zrobić to, to i to, ale trochę się wstydzę. No ale czego się wstydzisz? No, że moi znajomi powiedzą, to nie są twoi znajomi, albo nie potrzebujesz tych znajomych. Po co ci znajomi, przez których nie spełniasz swoich marzeń? Nie mówię tutaj o zdrowym rozsądku, bo przyjaciele często nam na szczęście mówią, że Raczej tego nie rób, czy coś w tym stylu. To jest jak najbardziej okej. Ale jeśli coś jest twoim marzeniem, i nie mówię tutaj tylko na przykład, żeby nagrywać na YouTubie, chociaż to jest dość popularnym przykładem, tylko jakiekolwiek, żeby robić po prostu coś, co się kocha. Ktoś lubi śpiewać, ktoś lubi rysować, obojętne, ale boi się to robić przez to, że co znajomi powiedzą, albo co powie rodzina, czy coś. Pff. Moim zdaniem, a mówię to z doświadczenia, nie warte są tego typu znajomości. A jeśli ktoś tak mówi w rodzinie, to zróbcie wszystko, żeby przekonać ich do swojej racji. Jeśli ktoś z was jest w młodym wieku, kilkanaście lat na przykład, i ma różne jakieś właśnie tego typu problemy ze sobą, z otoczeniem, obojętnie, pamiętajcie, że po pierwsze możecie zawsze do mnie napisać, popiszemy, poznamy się i tak dalej, a po drugie, pamiętajcie, że to nie jest aż tak wielkie, jak wam się wydaje. Wiem, że to brzmi źle, ale sam bardzo niedawno byłem jeszcze nastolatkiem. No dobra, sześć lat temu w zasadzie, ale okej. Zmierzam do tego, że często ludziom się wydaje, że na przykład w szkole, jak coś się stanie w szkole i cała szkoła się będzie z kogoś śmiać i tak dalej. Teraz patrząc, jaka szkoła jest malutka, malutkim miejscem, patrząc na cały świat, to po prostu aż mi głupio, że wtedy, jak byłem w gimnazjum czy w liceum, myślałem, że to jest taki ogromny problem, że ktoś się dowie czegoś ode mnie, że ktoś coś zobaczy, obojętne. A teraz patrząc z perspektywy, że nawet jeśli coś by takiego się wydarzyło w tej szkole, to, to, to jest nic. W sensie cały świat jest taki ogromny, a często problemy są po prostu malutkie, tylko nam się wydaje, że całe otoczenie, które nas e, otacza, jest po prostu przytłaczające, jest po prostu ogromne i że środowisko, w którym my żyjemy, jest po prostu całym światem, a tak nie jest, bo świat jest naprawdę spory mimo wszystko, jest dużo miejsc, dużo możliwości, spełniajcie swoje marzenia, trzymam kciuki za każdego z was. I problemy psychiczne to poważna rzecz, pamiętajcie, żebyście rozmawiali, jeśli macie jakieś problemy z innymi, ale przede wszystkim znajdźcie sobie cel w życiu i po drugie, nie opierajcie swojego szczęścia, nie budujcie swojego szczęścia na opinii innych, ponieważ nikt nie będzie wam zawsze przyklaskiwał. Ja nagrywając nie mam nigdy sto procent lajków czy coś, zawsze znajdą się ludzie, którzy będą mnie krytykować. I te krytyki oczywiście są zawsze najgłośniejsze, ponieważ o wiele częściej się krytykuje, niż mówi się coś pozytywnego zazwyczaj. I fajnie byłoby to zmienić, fajnie byłoby, żebyśmy wszyscy bardziej podchodzili do życia pozytywnie, niż właśnie pesymistycznie. Otaczajcie się znajomymi, którzy będą wam pomagać spełniać marzenia, a reszta niech patrzy, jak dążycie do celu. Dziękuję wam za oglądnięcie tego filmiku i do zobaczenia w następnym.